Warto przypomnieć, że nikt z hollywoodzkich producentów nie, oczywiście tutaj trzeba dodać pochodzenia żydowskiego, nie wyrażał żadnej chęci ani zaangażowania w katolicki projekt Mela Gibsona. A tutaj jeszcze tak przy okazji zastanawiam się, dlaczego tak wielu innych komentatorów YouTube'owych, którzy prowadzą programy, używają jakichś takich dziwnych zamienników. Zamiast mówić wprost Żyd, Żydzi, zasłaniają się jakimiś takimi określeniami typu narodowość na Żyd, Rzymianie, Pejsaci. Ja nie wiem, czego się wy, drodzy moi, boicie. No mówcie, nazywajcie rzeczy po imieniu. To są Żydzi i tyle. A to tak na marginesie. Wielu z was w tej pasji, w tym filmie oczywiście pamięta te drastyczne sceny i niecodzienne użycie języków typu aramejskiego, hebrajskiego i łaciny. To było to, co naprawdę wyróżniało ten film w tej całej plejadzie tych wszystkich innych produkcji, również katolickich. No a teraz, słuchajcie, największa bomba. Główną rolę Jezusa Chrystusa, no niestety muszę to powiedzieć, ale nie zagra Jim Caviezel. Ja mam takie wrażenie, że on jest po prostu przyspawany do tej roli, ale niestety no on nie zagra Chrystusa w tym sequelu.